Nie, nie, nie.
Jakieś tam owocowe przetwórstwo, tak? Bo ja...
Musy.
Snusy tylko?
Mali jest bardzo pięknym krajem, mówię poważnie. Zaprośmy tutaj trzysta tysięcy Malijczyków. Oni są bardzo dzietni.
No, w złotej młodzieży, tak?
Ukraińskiej złotej młodzieży.
No.
A nasza złota polska młodzież też się tak potrafi zachować.
Nie promuję ideologii.
No i co pan powie na to?
Proszę nie obrażać polskiej młodzieży. No.
Proszę pan. Mam sport w swoim sercu od zawsze. Poza tym jestem w Komisji Zdrowia, to uważam się łączy.
Myśleliście, że w polskim Sejmie widzieliście już wszystko? Że parlamentarne występy Anny Marii Żukowskiej to szczyt absurdu, a Klaudia Jachira to mistrzyni odklejenia? Trzymajcie się mocno, bo na scenę wjeżdża zawodniczka, która sprawia, że reszta tej wesołej gromadki wygląda jak grono ekspertów z Oksfordu. Przed wami Joanna Wicha z Lewicy. Kobieta zagadka, chodzący mem i żywy dowód na to, że w polskiej polityce nie ma dna, od którego nie dałoby się odbić. A najciekawsze jest to, że Donald Tusk, ten rzekomy arcymistrz politycznej strategii, trzyma takie postacie na pierwszej linii frontu. Zastanówmy się dzisiaj, czy to jest objaw chaosu, czy może, co gorsza, cynicznie skalkulowany plan. Mordunie moje kochane, jesteście na kanale Kto Wygrał? Powolnym kroczkiem zbliżamy się do dwustu tysięcy subów, za co jestem wam mega wdzięczny, ale przyłapałem pewnych moich tajnych, skrytych wielbicieli, którzy oglądają moje filmy bez subskrypcji. Pora się ujawnić, robaczki. Weźcie w końcu, walnijcie wujowi tego suba, no. Jak ogląda mnie wasza sąsiadka, babcia albo ciocia, to przekażcie, żeby też walnęli suba. Z góry dzięki mordy, a teraz lecimy z tematem. Centralny Port Komunikacyjny. Sprawa jest gruba i kiedy wydaje się, że opozycja ma w ręku bombę atomową, do akcji wkracza Joanna Wicha. Zamiast merytorycznie zmasakrować swoich przeciwników, zaczyna opowiadać o snusach. Tak, kurwa, o snusach. Pomyliła musy owocowe ze szwedzkim tytoniem do żucia.
To był teren, który był pod infrastrukturę, a nie pod to, żeby ktoś sobie tam rozbudowywał, rozbudowywał działalność jakiejś tam firmy, która produkuje batoniki. Swoją drogą, a propos tych snusów, bo tam jeszcze, no dobra, jakieś tam owocowe przetwórstwo, tak?
Nie batoniki, tylko... Nie, nie, nie.
Bo ja...
Musy.
Snusy tylko?
Musy, nie, nie snusy.
Musy, snusy? No więc właśnie jak usłyszałam, no jak usłyszałam o tych musach, to mi się od razu przypomniało snusy i że, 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 pos, że posłowie, no ja mam tylko takie skojarzenia, bo walczę z tym alkoholem nieszczęsnym.
Musy owocowe. O Boże, ale ma pani skojarzenia.
Miałam takie skojarzenia, czy, czy ciekawe, czy w tych musach też był alkohol.
A to chyba akurat od tytoniu jest, nie od alkoholu.
Nie.
<laughs> Snus.
Ale musy od alkoholu, były musy, musy alkoholowe, tak.
A musy od alkoholu. Dobrze. Dobrze, zejdźmy z musów.
Czy wy to widzicie? To jest poziom dyskusji w polskim parlamencie. Dziennikarz próbuje ją naprowadzić, tłumaczy, że snus to tytoń, a nie alkohol, o którym ona bełkocze, ale jest już za późno. Statek o nazwie Merytoryka uderzył w górę lodową o nazwie Wicha. Najlepsze w tym jest to, że ona sama w Komisji Zdrowia walczy ze snusem, biorąc udział w wydarzeniach typu Quit Like Sweden, a jednocześnie nie wie, co to jest. Jej pomyłka jest tak absurdalna, że całkowicie przykryła potencjalnie gigantyczny skandal korupcyjny.
Misja wykonana, temat rozmyty, każdy może spać spokojnie. Brawo, pani poseł. Tusk musi być dumny. Ale myślicie, że to był jednorazowy odlot? Błąd. Joanna Wicha to specjalistka od autokompromitacji. Podczas debaty sejmowej postanowiła pokazać swoje zaangażowanie i sportowego ducha.
Zgłosiłam się do tego punktu, chociaż nie jestem w Komisji Zdrowia, ale mam sport w swoim sercu od zawsze. Poza tym jestem w Komisji Zdrowia, to uważam się łączy.
To nie jest jakaś szeregowa posłanka, to osoba na kluczowych stanowiskach, która najwyraźniej cierpi na amnezję. Kiedy zorientowała się, że palnęła głupstwo, próbowała się ratować. Poza tym jestem w Komisji Zdrowia, a to uważam się łączy. To już nie jest śmieszne, to jest przerażające. Ta kobieta ma realny wpływ na nas, Polaków, na naszą politykę. To są poważne sprawy, a decyduje o nich osoba, która nie wie, gdzie pracuje. To tak jakby pilot samolotu zapomniał, że siedzi za sterami i pytał stewardesę, dokąd właściwie lecą. Jakim cudem wyborcy mają ufać komuś takiemu? Ale prawdziwym diamentem w koronie odklejenia Joanny Wichy jest jej plan na ratowanie polskiej demografii. A ta, nie oszukujmy się, leży i kwiczy. I jaki plan ma na to lewica ustami swojej ekspertki? Otóż trzeba do Polski wpuścić wszystkie osoby, które chcą tu pracować i nawet założyć rodzinę. A na pytanie, z jakich krajów mielibyśmy tych zbawców importować, pani poseł z dumą odpowiada: nie wiem, Mali jest bardzo pięknym krajem.
Natomiast ja chciałabym powiedzieć, że wszystkie te osoby, które chcą naprawdę w Polsce zostać, które chcą w Polsce pracować, które chcą w Polsce nawet założyć rodzinę, bo to czasami są osoby, które przyjeżdżają samotnie. Ja uważam, że możemy, że, że trzeba te osoby tutaj wpuścić po sprawdzeniu.
Trochę mnie pani przeraża, bo jak ktoś chce do Polski przyjechać, bo chce tu założyć rodzinę, to mamy go wpuścić.
A dlaczego nie?
Tak po prostu?
Nie, ja tylko mówię, że jeżeli ktoś jest osobą samotną, to przypuszczalnie po jakimś czasie założy rodzinę. Nie mamy, demografia nam siada. No to dlaczego mamy się z tego nie ucieszyć, że na przykład e, przyjedzie do nas osoba e, z, e, z, z jakiegoś pięknego, pięknego kraju i założy tu rodzinę?
Możemy załatwić sprawę bardzo prostą. Na który jest, który jest na przykład piękny? Który jest piękny? Nie wiem, Mali jest bardzo pięknym krajem, mówię poważnie. Zaprośmy tutaj trzysta tysięcy Malijczyków. Oni są bardzo dzietni.
Ja nie mówię o zapraszaniu. Ja mówię o osobach, które...
Nie no, według, ja mówię teraz według pani kryteriów.
Przy...
Oni są bardzo dzietni, zaprośmy ich i sprawa załatwiona.
No dobrze, panie redaktorze, to tu mnie pan rzeczywiście załatwił, ale ja nie chcę sprowadzać specjalnie trzystu tysięcy Malijczyków czy Kenijczyków czy innej narodowości osób, tylko chcę oddzielić osoby, które są przywożone na granicę po to, robić, po to, żeby Łukaszenka miał powód do tego, żeby robić zadymę na granicy, a kim innym i niezależnie od tego, z jakiego kraju pochodzą, są osoby, które przyjechały tutaj na granicę, żeby zostać w Polsce.
I chcę powiedzieć jedną rzecz, że gdyby nie Ukraińcy, Gruzini, a nawet Białorusini, którzy też uciekli ze swojego, ze swojego kraju, gdzie jest reżim i pracują i wykonują pracę, którą my w, Pol- w Polsce, Polacy, Polki nie chcą już wykonywać, to byśmy zginęli.
To jest nieprawda.
U mnie...
Czy ja już mam?
O nie, oczywiście, że jest prawda. U mnie w szpitalu, proszę pana, wszystkie
Proszę.
Nieprawdą jest to, co pani mówi.
osoby, wszystkie, panie marszałku, osoby, wszystkie
Metoda nieprzerywania się nie sprawdza.
Tak, to prawda, ale to dlatego, że, pa, że pani poseł teraz jak się do, do, do...
osoby, które dorwała do głosu, wszystkie osoby, które były tak zwanym
Ja sobie czekam.
A ja też.
personelem średnim, to były osoby, które przyjechały do nas z zagranicy.
Ale ja pierwsza powiedziałam, że czekam.
I gdyby nie te osoby, to byśmy tam jako pacjenci i pacjentki, personel zginęli. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, dzietność. Dlaczego mamy nie pozwolić młodym ludziom, którzy tu przyjeżdżają z dziećmi, zostać w naszym kraju i, i jeszcze jakby dalej zakładać, rozszerzać swoją rodzinę? Te dzieci do, trzeba oczywiście, żeby poszły do szkoły, trzeba, żeby się uczyły języka, żeby się asymilowały, żeby się świetnie czuły w naszym kraju. Ja, słuchajcie, migracje zawsze były.
Mali, kraj w środku Afryki, pogrążony w chaosie, z którym Polska nie ma praktycznie żadnych relacji. To jest jej recepta na katastrofę demograficzną. Kiedy prowadzący zasugerował, by od razu sprowadzić trzysta tysięcy Malijczyków, bo są dzietni, sama przyznała, że ją załatwił. To pokazuje totalny brak przygotowania i myślenia w kategoriach interesu państwa. To jest ideologiczne chcieństwo, a nie poważna polityka migracyjna. Na koniec, jak przystało na prawdziwą lewicową aktywistkę, nie mogło zabraknąć ataku na Polaków. W innej dyskusji Wicha stwierdziła, że nasza młodzież również nie jest idealna i ma na koncie wybryki, takie jak propagowanie rasizmu i antysemityzmu na stadionach, na przykład na Legii.
Stadionie. A nasza młodzież, a nasza młodzież to jest taka idealna i na przykład na Legii, ja panu nie przerwałam, ja panu nie przerwałam.
Pani poseł, nie ma? Nie promuje banderyzmu, ideologii, ideologii faszystowskiej, która mordowała ludzi.
I na Legii, no właśnie, nasi kibice nie, pro, nasi kibice nie propagują rasizmu i antysemityzmu na stadionach.
Pani poseł, do czego pani proponuje? Nie, no to jest skandal, co pani mówi. Na... Co pani opowiada? Bzdury. Na stadionach naszych, naszych stadionach się promuje ideologie rasistowskie?
Ile było takich sytuacji? Ile było takich sytuacji? Oczywiście, oczywiście, że były takie sytuacje, wybryki młodzieży, karani, potem były karane, były całe stadiony.
Co pani opowiada? No bzdury pani opowiada. Niech pani nie obraża Polaków, kibiców, ludzi, którzy przychodzą na stadiony.
Oczywiście, że było.
Przecież to jest dramat.
Wybryki się zdarzają, proszę pana, wszystkich, całej, całej młodzieży.
To nie były wybryki, to był cały system zachowania.
Sam pan powiedział, że wybryki.
No, w złotej młodzieży, tak?
Ukraińskiej złotej młodzieży.
No.
A nasza złota polska młodzież też się tak potrafi zachować.
Nie promuje ideologii.
No i co pan powie na to?
Proszę nie obrażać polskiej młodzieży. No pani poseł, co pani opowiada?
Proszę pana, proszę pana. Pol- Polacy oczywiście są wspaniałym narodem.
No. Polską młodzież pani, yy, pani mówi, że promuje
Ja jestem sama Polką.
Natomiast nie wybielajmy, nie, proszę pana, niech mi pan nie wkłada w usta rzeczy, których nie powiedziałam.
zbrodnicze? Pani poseł. No bo co pani opowiada bzdury, pani poseł?
To pana są słowa, nie moje.
Bzdury pani opowiada.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że nie można wybielać y, jednego narodu kosztem drugiego narodu.
Nie no.
Wszyscy mamy prawo żyć w bezpiecznych warunkach i pracować i zarabiać na życie i żeby nasze dzieci miały za co pójść do szkoły, jeść i tak dalej. Proszę pana, proszę, proszę w ogóle, tak, oczywiście, a inni niech umierają z głodu.
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, pani poseł.
To, to, jest wasza, to jest wasza ideologia.
Koalicja Obywatelska, Marek Sowa.
To wrzucanie milionów młodych patriotów do jednego wora z garstką idiotów. To typowa dla lewicy narracja, w której największym problemem Polski jest polski patriotyzm, a nie realne zagrożenia. To ten sam schemat myślenia, który każe jej ściągać niekontrolowaną imigrację z Afryki, a jednocześnie piętnować Polaków za to, że kochają swój kraj. To po prostu wkurwia. I tu dochodzimy do pytania kluczowego. Po co Donaldowi Tuskowi tacy ludzie jak Wicha, Żukowska czy Józefaciuk? Odpowiedź jest bardziej cyniczna niż się wydaje. Oni są dla niego idealnym piorunochronem. Kiedy media i internet żyją kolejną kompromitacją lewicowej posłanki, nikt nie pyta o to, dlaczego obietnice wyborcze leżą odłogiem, dlaczego inflacja nie spada tak jak miała i dlaczego w spółkach Skarbu Państwa nadal panuje kolesiostwo. Wicha i jej podobni odgrywają rolę sejmowych błaznów, którzy swoim nieogarnięciem skupiają na sobie całą uwagę i gniew opinii publicznej. To jest świadoma strategia zarządzania chaosem. Tusk rzuca gawiedzi igrzyska w postaci kolejnych wpadek swoich koalicjantów, a sam w tym czasie robi swoje. Problem w tym, że cierpi na tym powaga państwa, a Polacy tracą resztki zaufania do całej klasy politycznej. Co o tym sądzicie? Czy Joanna Wicha to tylko polityczny folklor, czy może symptom głębszej choroby toczącej polski Sejm? Dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie kanał Kto Wygrał, żeby nie przegapić kolejnej rzezi politycznych świętych krów. Do następnego. Siema!